No to w wiadomościach Hollywood raz jeszcze i wielkie wydarzenie Oscarów, film dokumentalny Sugarman. Film o niezwykłym muzyku nakręcony między innymi telefonem komórkowym reżysera. O tym, jak zwykła kamera, którą niemal każdy ma przy sobie, może zaprowadzić na czerwony dywan, o sztuce przez duże S, tworzonej kamerą przez małe K, Adam Feder.
Film z cyklu Życie zwyczajnego rolnika, odcinek sześćdziesiąty piąty.
Także witam tu wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się właśnie kopaniem ziemniaków.
I tak co odcinek, często po kilkadziesiąt minut.
Ja nie wiem, dobra, nieważne.
Ten serial ma swój urok, ale to nie jest dzieło sztuki na miarę Oscara.
A nie, są ziemniaki.
To jest dzieło na miarę Oscara. Być może dlatego, że Sugarman to nie dokument o zwyczajnym rolniku, ale o niezwykłym muzyku, który ponad czterdzieści lat temu nagrał dwie wielkie płyty i zniknął. Ćwierć wieku później zagrał kilka koncertów i znów zniknął. I trudno zrozumieć, szczególnie fanom, których Rodriguez ma do dziś w R P A na przykład, dlaczego wielki muzyk, który mógł zrobić karierę jak Bob Dylan, żyje skromnie i jest robotnikiem w U S A.
O rety, dziękuję wam, dziękuję Akademii, dziękuję jednemu z najlepszych muzyków w historii, Rodriguezowi.
To jest historyczny moment w Hollywood. Reżyserowi zabrakło pieniędzy na dokończenie zdjęć tradycyjną kamerą. Złapał za telefon komórkowy i to wystarczyło. Ale nie jest tak, że skoro w Polsce prawie każdy ma telefon i kamerę w telefonie, to już mamy trzydzieści osiem milionów słynnych reżyserów i operatorów, mówi nominowany do Oscara za zdjęcia Sławomir Idziak.
Proszę pana, mamy jeszcze więcej długopisów.
I nie każdy jest pisarzem, ale spod każdego długopisu może wyjść dzieło sztuki i każdą kamerą w telefonie można sfilmować intymność, której kamerą filmową sfilmować nie sposób.
Jakaś automatyczna sztuczność, duży plan filmowy, reflektory, scenografia. To jest jakby budowanie świata od początku. Kamera w telefonie komórkowym w tym świecie już jest. My nawet nie wiemy, czy ona rejestruje, czy nie.
Pan nie wie, ale rejestrujemy.
A widzę, a właśnie, no i to jest przykład, że tutaj <laughs> państwo szpiegujecie mnie z boku.
Reżyser fabuły też łapie za telefon. Wiele scen w drogówce Wojciecha Smarzowskiego nakręcili aktorzy i statyści, komórkami właśnie.
Jest taka scena w autobusie i prawie wszyscy statyści, aktorzy kręcili naraz. I, i, i to dało rzeczywiście nie, niesamowitą ilość materiału i taką autentyczność.
Fabuła i dokumenty. I dobrze, bo telefonem komórkowym można zajrzeć dalej i głębiej, mówi Cezary Ciszewski. Jego ruch filmowy Miasto w Komie filmuje tak rzeczywistość od siedmiu lat. Nagrał już około tysiąca dokumentów.
Jak robiliśmy to na początku, to nikt nie patrzył na nas poważnie. My nie byliśmy filmowcami, chociaż robiliśmy często ciekawsze filmy. My byliśmy komórkowcami. A dzisiaj, jak ktoś mi mówi, że jestem komórkowcem, to jestem z tego dumny.
Dzieła wielkie i małe. A skoro tak, to na koniec jeszcze raz Życie zwyczajnego rolnika, odcinek czterdziesty siódmy pod tytułem Młócenie rumianku. Adam Feder, Wiadomości.